Dziś rząd Donalda Tuska proceduje akt, który dotyczy cenzury w sieci. To urzędnik rządowy, to polityk rządowy będzie decydować, co jest fake newsem. Ludzie, którzy sami w ciągu nawet ostatnich dni tworzyli najbardziej kompromitujące fake newsy, które między innymi dostarczyły narzędzia propagandy dla administracji rosyjskiej na forum międzynarodowym. Mowa o Bosackim, który kłamał na Radzie Bezpieczeństwa ONZ. I ci ludzie mają dzisiaj decydować o tym, co ty możesz napisać w internecie, jaką możesz wyrazić opinię. Przypomnijmy, że to jest to samo środowisko, które chciało przyjąć ustawę o tak zwanej mowie nienawiści. A już dzisiaj ścigają ludzi na przykład za to, że wyrażą obawy związane z masowym napływem Ukraińców do Polski. Mowa tutaj o dziewczynie o niku Najka, katolicka influencerka, która napisała, wypowiedziała takie zdanie i była ścigana przez to przez prokuraturę. Do czego dążą? Dążą do tego, żeby móc zablokować każdą niewygodną dla nich treść w internecie. I takie czerwone, nie będę tu przeklinać, bo sami możecie dopowiedzieć, jak Gawkowski będą decydować o tym, co jest fake newsem. To jest, no, można powiedzieć, już jawny autorytaryzm, bo wolność słowa to jest coś, o co walczyły pokolenia Polaków, o co walczą pokolenia ludzi z naszej cywilizacji od wieków. Za wolność słowa zginął ostatnio Charlie Kirk, za to, że wyrażał to, czego mainstream nie chciał słyszeć. To samo dzisiaj ma miejsce w Polsce i pod pozorem prac rządowych chcą wprowadzić jawną, skrajnie daleko idącą cenzurę. W Nepalu skończyło się to tym, że budynki rządowe płonęły i doszło do potężnych zamieszek. Będziemy Was informować o tym, jakie dokładnie przepisy zostaną wprowadzone, bo być może pora wyjść na ulicę, tak jak to było w przypadku ACTA w 2012 roku. Pozdrawiam.